Zaczynamy.
Jest budowany ręcznie, wszystko jest robione nie z komponentów, widać na detalach, jest zbudowane deska po desce.
Fronty to jest dąb, tak?
Tak, to jest dąb, fronty jest dąb, a tu mamy wszędzie szczotkowany świerk.
Mhm.
Stolik jest prawdziwym hitem, można przedłużyć blat, można sobie zrobić fajny barek.
I na zewnątrz, rozumiem, wychodzi.
Sufit napinany no, waży z dobre pół kilograma. Nigdy nie ma zamysłu, jak to będzie na koniec wyglądać. Jest to spontan. Przepięknie się będzie też starzał, bo czym starszy ten samochód będzie wyglądał lepiej. Lubię siedzieć w kamperze i myśleć.
<laughs> Witajcie, witajcie w specjalnym odcinku. Jesteśmy dzisiaj z Maćkiem z firmy Los Muebles Camperos.
Dzień dobry. Los Muebles Camperos.
Staram się zapamiętać i na pewno się nauczę, chociaż swoją drogą powiem Ci, odważna nazwa pod kątem zapamiętania.
Dziękuję.
Dzisiaj robimy jego Vantura, wyjątkowego auta. Zaraz zobaczycie tego pięknego, pomarańczowego, najbardziej według mnie rozpoznawalnego kampera chyba w polskim internecie. Zaczynamy.
Zapraszam.
<laughs> Chodźmy.
Zaczniemy od logo. Logo robi nam kowal z Podlasia, przesympatyczny człowiek.
Mhm.
Podłoga dębowa.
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 Okej, ja jak słyszę dąb, to od razu mam waga przed oczami.
Cały... Tak mówią, ale tak nie jest. Blaty, fronty mamy z dębu, część mamy ze świerku, stół jest modrzewiowy.
Powiedz mi, pierwsze co, na co zwróciłem uwagę, yy, wszystkie fronty, które masz, są surowe. Ty tego co, zabezpieczałeś to jakoś?
Jest to specjalna chemia, jest to bardzo dobrze zabezpieczone, odporne nawet na wino, na kawę. No są to preparaty naturalne, imitujące właśnie naturalne drewno.
Może też zacznijmy od tego, jaka to jest baza.
Jest to Peugeot L trzy H dwa, Peugeot Boxer, dwa tysiące dziewiętnasty.
Boxer, który to jest rocznik? dziewiętnasty rocznik. No to powiem Ci ten sam rocznik, co moja baza. Tak więc możemy sobie żółwika.
Najlepszy rocznik.
<laughs> A silnik?
Mamy dwa zero Blue H D I z mapą na sto sześćdziesiąt koni.
Super.
Samochód był budowany przez osiem miesięcy. Jest budowany ręcznie. Wszystko jest robione nie z komponentów, a widać na detalach. Jest zbudowane deska po desce. Robimy obramówkę, no i dobudowujemy resztę. Nigdy nie ma zamysłu, jak to będzie na koniec wyglądać. Jest to spontan. Plany się zmieniają cały czas. Jest zamysł, na żywo się okazuje, że to nie będzie tak.
Mhm.
Dokładam, zmieniam. Zresztą jestem artystą stolarzem. Stolarstwo artystyczne to jest mój zawód.
Z tego, co zauważyłem, myślałem, że tutaj jest ładna sklejeczka, natomiast zobaczcie, mamy sufit napinany. I to jeśli chyba chodzi o wagę, to jest strzał w dziesiątkę, tak?
Sufit napinany no, waży z dobre pół kilograma. Obramówka może ważyć jeszcze z siedemdziesiąt deko.
No, całe.
No, przy okazji też potrafię to bardzo dobrze robić. Robię to sam. I robię to też usługowo w innych kamperach, przyczepach.
I nie mieliście z tym problemów jakichś technicznych?
Nie ma żadnych problemów. Gwarancja na sam sufit to jest dwanaście lat.
Widzę, tu masz sprytnie schowany pawlacz.
Tak, zademonstruję. Stolik jest prawdziwym hitem. Można przedłużyć blat.
I na zewnątrz, rozumiem, wychodzi.
Można sobie zrobić Fajny barek.
Coś pięknego.
Można go też na wszystkie sposoby pochować, ułożyć, siedzieć, zjeść razem.
Super. Centrum sterowania wszechświatem masz, widzę część tutaj, tak?
Część tutaj to jest takie podstawowe włączniki pomp, oświetleń.
No, u mnie to już by nie zdało y, racji bytu przy czterolatku.
Nie zdałoby, musiałbyś poukrywać.
<laughs> Cały czas o tym myślę.
Część mamy popodnoszonymi podłogami, akumulatory.
Mhm. A widzę, że nawet tu wykorzystałeś przestrzeń, żeby jednak zrobić jakieś szufladki.
Tak.
Widzę chyba też z lewej strony też jest, tak?
Tak, i to służy też po to, że jak siadamy, nogi nam nie wiszą, tak?
Super.
Więc to jest też dla komfortu i wygody.
A dokładnie. To powiem Ci, że może też to wezmę pod uwagę w miejsce, gdzie u nas, no tutaj będzie, no bo łazienka u mnie narożnie, więc tak sobie myślę właśnie, że jak tu będzie ławka, to może właśnie pod spodem też, ale to na spokojnie.
Podest. Jakbyś podjechał do mnie autem, to pokombinujemy.
Czyli czuję się zaproszony. Kurde, Maciek, mówisz i masz.
Mamy po sąsiedzku.
Skąd taki zamysł, powiedz mi, na te kolory i na tak grube drzwi, bo one są bardzo rzemieślnicze, customowe, a wręcz bym powiedział, jeśli chodzi o nazwę tego kanału, craftowe.
Są. No jest to dąb, jest dąb też szpachlowany czarną szpachlą, dodatkowo to szczotkuje. Jest zabezpieczone woskiem olejnym. No grubość dwa centymetry, nie może za bardzo na drewnie być mniej, żeby się nie krzywiło, nie pękało. Ale na przykład tutaj, co oglądasz, blat, on nie jest taki gruby, jest pogrubiony.
Mhm.
Drewno przecinam wzdłuż, układam po słoju, wrażenie jest monolitu i też wrażenie no, wielkiej, olbrzymiej wagi, a wcale tak nie jest, tak?
Czyli poczekaj, fronty to jest dąb, tak?
Tak.
Natomiast y, główny materiał, y, tutaj też dąb?
To jest dąb, fronty jest dąb, a tu mamy wszędzie szczotkowany świerk.
Mhm. Szczotkowany świerk.
Tak.
Dlatego szczotkowany, bo chciałeś celowo ten efekt uzyskać, tak?
Taki lekko rustykalny efekt, jest to ciekawsze niż gładkie drewno, przynajmniej w moim odczuciu to
Jasne. Powiem Ci, że bardzo mi się podoba to wnętrze, bo nie jest przy dębie i przy ciemnych elementach, nie jest za ciemne.
nie jest.
Ten główny jakby tutaj materiał fajnie utrzymuje kolorystykę, rozjaśnia, a jednocześnie barwy są ciepłe, tak? Czyli...
Przepięknie się będzie też starzał, bo czym starszy ten samochód będzie wyglądał lepiej. I to jest sprawdzone od wielu lat mojej pracy z drewnem, więc to jest nowe niemalże auto.
Okej.
Podróżowaliśmy nim kilka tysięcy kilometrów, ale czas w tym samochodzie będzie działał na korzyść, to pewne.
Jasne. Zlew, widzę, też jest bardzo unikalny.
Mamy miedź zrobiony ze starej michy,
Idealnie oddaje ducha w ogóle wnętrza, z tego co widzę.
ale ciutkę nowoczesności w postaci cargo. Akurat wnętrze jest
E, widzę, że zabezpieczenie przed otwieraniem na dole.
tak, takie do klimatu pasujące.
Ale dokładnie miałem to samo powiedzieć, że nie są tradycyjne gdzieś tam na magnesy albo, albo uchwyty e, z zamkami, tylko nawet jako detal po prostu niesamowicie klimatyczne zawiasy.
Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, Mamy dębowe włączniki świateł, dębowe kontakty.
Ja rozumiem, że nigdzie taki nie dostanę.
Dostaniesz.
Yy, a, czyli kupione, tak?
Tak, kupione, tylko że to jest produkt, no, nie był niszowy produkt, był bardzo maszynowy, więc przerabiałem, szlifowałem, nadałem lekkości.
Niszowy. Mhm. Jasne.
Mamy też bardzo fajny schodek. No, schodek potrzebny, żeby nie skakać na łóżko, ale jedno
A to jest, ja to u Ciebie widziałem, jak pokazywałeś to na rolce. To jest niesamowite, bo wszyscy jak już ten schodek robią, a on jest potrzebny i on jest w różnych formach.
widziałeś.
To jest kawałek skrzyneczki, yy, to robią tak raz na stałe.
Tak.
A Ty wpadłeś właśnie na taki pomysł i to Ci teraz muszę przyznać, bo mi się przypomniała ta rolka, którą Twoją zobaczyłem, że to jest niesamowite rozwiązanie, że nic nie musi być na stałe.
I dostęp do garażu.
Coś wspaniałego.
I to też jest bardzo...
Najczęściej dla psiaka robią z tej strony. Jest u Was?
Tak, nie mamy psiaka. Mamy psiaki dwa w zasadzie, ale oba się ze sobą gryzą, nie jeżdżą z nami.
Okej. Dobra, Maćku, pokaż tą łazienkę.
Jasne.
Co Ty tam wymyśliłeś?
Drzwi suwane.
Najbardziej chyba optymalne, nie?
Tak.
Wyjście.
Łazienka jest no, prosta, jest nieprzekomplikowana. Tutaj się posililiśmy gotową kupną kabiną, no, którą wykończyliśmy po swojemu.
Gotową widzę właśnie, no, bo, bo nie widzę łączeń.
Tak.
Te spojenia są po prostu idealne.
Nie ma. To było kupione jako gotowiec.
Yy, ale do kamperów dedykowany, czy jak? No bo widzę, ta ściana jest przecież owalna, nie?
Jest,
Ta tylnia.
jest człowiek w Bielsku, który robi te kabiny i one są dedykowane tak naprawdę do, teoretycznie do tych trojaczków, czyli Ducato, Boxer.
Przejdziemy sobie do sypialni. Mamy tutaj łóżko chyba sto dwadzieścia, tak?
To jest łóżko taliowane. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, po stopniu widać. I łóżko jest taliowane. W nogach ma metr dwadzieścia, cała reszta to jest chyba sto trzydzieści jeden centymetrów na sto dziewięćdziesiąt pięć.
Ale to jest mega fajne i sprytne rozwiązanie.
Zaoszczędza miejsce, pozwoliło dać większą kabinę.
Super. Yy, nie chcieliście okna nad łóżkiem?
Nad łóżkiem mamy, chcieliśmy, ale nad łóżkiem wymyśliliśmy, że będzie jednak solar, solar, a to daje nam większy chłód latem, ponieważ nas jeszcze dodatkowo izoluje od słońca.
A, racja. Widzę tutaj ogrzewanie na dole, masz wypuszczenie. Yy, gdzie je zainstalowałeś?
Mamy tutaj taką szafeczkę, półki są demontowalne i jest pod spodem.
Super. A ile masz wyjść yy, tego ogrzewania?
Moc pięć kilowatów.
Tutaj czy jeszcze gdzieś?
Tylko jedno.
Tylko jedno.
Tylko jedno, mała przestrzeń, mamy to sprawdzone, stestowane. No można dać było jeszcze w łazience, ale no zdecydowaliśmy się na tylko jedno wyjście zimą.
Mhm. Dobra.
Inferno.
Dwukilowatowa czy większa?
pięć.
Pięcio.
pięć. Dwukilowatowe przy skrajnych takich temperaturach, jak już się robi minus dziesięć, minus piętnaście, daje radę, ale pracuje na wysokich obrotach.
I przy tych skrajnych, niskich temperaturach ta piątka lepiej się sprawdza, ponieważ szybciej nagrzewa pomieszczenie, potem jej obroty spadają i tego praktycznie przestaje być słyszalne.
Czyli podróżujecie całorocznie, skoro mówisz o minus piętnastu.
Nie do końca, ale lubię siedzieć w kamperze i myśleć. <laughs> Lubię oglądać, co dalej zrobić podczas pracy.
<laughs> To moglibyśmy sobie piąteczkę przybić. Ostatnio e, pogoda jak się popsuła i, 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 i padało wręcz, było tam, nie wiem, kilka stopni e, wieczorem i było ciemno i ponuro i sobie tak myślę, cholera, jak ja bym teraz chciał w lesie być.
Tak.
I niech ten deszcz pada. I ja sobie z kubką, z kawą e, w ręku po prostu chciałbym po- usiąść i pomyśleć, nie? W ogóle, no, nie przeszkadzałoby mi to.
Jak godzinami siedzę. Godzinami, dzień, dzień podczas budowy, bo tego zamysłu finalnego nie mam, prawda?
Tak. Tak.
Więc to wymyślam, więc kombinuję, jak zgrać, żeby się, wiesz, pasowało to z tym, jak zrobić takie trzy D wykończenia. Wszystko jednak w samochodzie ma wiele płaszczyzn, jest trudne do wykończenia, jak się pracuje ręcznie.
Dokładnie. Słuchaj, nie mogę Cię na koniec nie zapytać o te piękne zegary, które masz wystawione przed kamperem. Opowiesz nam w paru słowach?
Te zegarki to tak naprawdę gadżety na targi, tak? Robione dla zabawy, dla pokazania też, dla... Chciałbym pokazać ludziom stare drewno, bo to wszystko jest stare drewno, można je wykończyć w przeróżny sposób. Jestem zakochany w drewnie, więc mam nadzieję, że te zegary zbliżą ludzi też do tego typu wykończeń.
Jasne. Rozumiem, że można je kupić też.
Można je kupić.
Są u Was na stronie?
Nie ma. To jest bardziej zabawa niż hobby.
Mhm. Powiedz mi, gdzie Was znaleźć i w internecie, i stacjonarnie?
Znajdziecie nas w okolicach Łodzi, pod lasami, w okolicach Tuszyna. W internecie można nas znaleźć na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie i na TikToku.
Maćku, powiedz nam jeszcze, jakie plany wyjazdowe na najbliższą przyszłość?
Najbliższa przyszłość marzą nam się Włochy, ale paradoksalnie też chcemy bardzo odwiedzić Maderę, więc będzie to podróż samolotem, a nie kamperem.
Mhm. Pierwszy raz na Maderę?
Tak. Byłeś?
No powiem Ci, że byłem dwukrotnie i polecam.
Ojej.
Najlepiej zimą, bo nie sztuką jest polecieć z upalnego miejsca w ciepłe, sztuką jest wylecieć stąd w zimę, a wyjść z samolotu mając dwadzieścia dwa stopnie na plusie i piękne słoneczko.
Maderę już kochamy, a jeszcze nigdy nie byliśmy.
No to powiem Ci, że to jest miłość, która się zaczyna i tylko potęguje. <laughs> Maćku, dzięki wielkie i widzimy się niedługo.
Dzięki również. Miło było poznać. Który Wam się najbardziej podoba?
Słuchajcie, przydarzyła mi się jeszcze na koniec bardzo miła niespodzianka, ponieważ zostałem obdarowany przez Maćka tym oto pięknym zegarem z motywem kampera i ogólnie pojętego van life'u. Coś niesamowitego, na pewno znajdę dla niego wyjątkowe miejsce, żeby uczcić ten piękny podarunek. Także dzięki, Maćku, jeszcze raz.